Cześć moi drodzy, pokażę Wam teraz, jak łowię na dystansie 800 metrów, nie zatapiając żyłki, tak aby nie miała kontaktu z dnem. Zobaczcie, co się dzieje, gdy żyłka zaparkuje mi w zaczepie na zbiorniku zaporowym, gdzie każdy krzak, każdy kamień porośnięty jest taką oto raciecznicą jak ta butelka. Mamy żyłkę 35 mm. Patrzcie, co się dzieje z żyłką. Ryba wchodzi w zaczep. No, tutaj trochę lepiej, ale kilka ruchów i po żyłce. Teraz plecionka. Dokładnie ten sam efekt. Popatrzcie. Ryba wchodzi w zaczep. Wielu z Was powie, what the fuck, jak to możliwe. Jest to możliwe. I w kolejnym filmie pokażę Wam, jak to zrobić na dystansie 800 metrów i nawet dalszym, tak aby plecionka unosiła Wam się 2 albo 3 metry nad dnem. Oglądajcie, bo warto.